Ile tam masz, panie Damian, na liczniku?
140.
Poważka? O kurwa, to już widzę właśnie, że pan nie podjechał. Hamuj! Hamuj!
Mobilki! Wypadek jest! Mobilki!
Wyjebałeś się?
Mobilki, ciężarówka wzdłuż trasy stoi, a dwójka kompletnie zablokowana. Zrozumiano. Co to nie wjechałeś?
W co wjechałem? W tego przede mną?
Nieważne, bez odbioru.
Nie, tego przede mną ja nie dotknął. Radio Blue Poznań. Na szamce Nice to 50 mam 2000 kalorii, no nie wiem. Z rok już jestem może? Jest bardzo zadowolony. Wygodna sprawa. Kurwa, Damian!
No patrz w lusterka, kurwa!
No jak w lusterka? No co ty kurwa robisz?
No pierwszeństwo miałem, no chuj ci chodzi, no co ty robisz, człowieku?
Kurwa lewy wjechałeś, dupcasz mi się na prawy, zjebie jebany!
Kurwa, korek.
No kurwa, Jędrek miał rację.
Mobilki, korek, uwaga.
No kurwa mać.
O kurwa.
Was nadgonię.
Jeszcze ten, zwalniamy, nie? Daleko macie?
No tak, jeszcze, ja mam do was chwilę. Jak zwolnicie tak do 60, 70 to was dogonię.
W przypadku tego, jeśli są ruchu płynny, nie uwzględnia się jazdy na suwak w takiej sytuacji.
Nie no, Pago kurwa jedzie już za nami, chłopie.
Okej. Co ten chłop robi, ty?
Ja się boję przy nim jechać.
Pa, wyjebali, kurwa, zobacz debila. Idiota.
Puśćcie go do przodu.
Chłopie, u mnie się osobówki właśnie zderzyły, idioci.
Mi silnik jeszcze gaśnie.
Bierz go, mobilku, bierz go, bo ja już swoje miejsce zająłem.
Kurwa, tam... Oj, co jest? Ej, kurwa, co ty zrobiłeś? Co ty kurwa zrobiłeś, idioto?
No co, wyprzedzałeś go, to co, jechałem za chłopem, o co ci chodzi, ty? <laughs> Kurwa, chłop się wyjebał, ty stoi w poprzek drogi, rozumiesz to?
Łącznikiem, dużo.
Gala jest.
Dwóch łącznik wchodzi, jeden ma dwa.
Jeszcze łącznik wchodzą.
Rozjebaj.
Wiedzą o tym, Mateo?
Tak, ale to spokojnie. O kurwa. Rampa mi wyszedł.
Szkoda.
Dali.
Możecie jakieś wejście góra.
No tylko kurnikiem mogą wejść na razie.
Paweł, kroczek do tyłu, bo lufa ci może wystawić. Pamiętaj, że masz długą.
Tak dobrze?
Dobrze, idealnie, Pawełku. Schowaj pod fotel.
No oni kurde, chyba poszli tu rampę.
Kurwa, mówiłem, że ci lufa wystawała!
Kładzie.
Pod gniazdem leży.
Długie jest.
Na plecy.
Mogę ci flash dać,
Mateo, zróbmy to. Zróbmy to, Mateusz.
Trupy i dwóch za grubą byli.
Trupy gdzie?
Na wejściu, tam na kominie.
Pago, masz dwa flesze.
No jebany. Wychyla na mnie do tero.
Daję flash okno, flash pod jaje i bramę.
Co? Jak to się dzieje, kurwa? Ja mam pech jakiegoś.
Chłop podkręci granat.
Ja pierdzie.
Banan nic nie ma. Podchodzę pod smoka, Paweł. Dwóch resp, obici.
I dwóch szpule.
Ja pierdolę, mam sztywną rękę jak kutasa, nie mogę. 2K mogłem tam zrobić. 60 i 60 im dałem. A ty mogłeś też.
Nie widzę nic.
Smoka za konek możesz dać mi, wiesz jak dasz?
Mhm.
Gala, gala i pokój drabinkowy. Tak, wchodźcie B, wchodźcie B.
Chodź, chodź.
Ten jeden co wszedł.
<laughs> Tylko po to wszedł, no nie no, spoko.
Nie dość, że łatwo win, to jeszcze gałę robi, pa.
Matko,
Ja
No Jarkowi też bym zrobił, no.
Gość tylko po to wszedł na serwer, nie?
Chodź. Idę po broń, Saju. Dam radę podnieść? Saju?
Przejebało mi.
Saju.
No kurwa co?
Dwór jeden jest.
Drzwi leży.
A on chyba nie wchodzi tym radiem.
Nie, nie.
Ajaj.
No takich to my nie możemy przegrywać!
Ale Mateusz, czemu ty nie kupujesz granatów w ogóle, powiedz ty? Masz I nie kupisz sobie palaka, żeby spalić.
Ale co nie pikuję? Bo lżej mi biec bez granatów. Ja już nie kupuję, skończyłem z tymi granatami. Te granaty mi zabijają Piotrek tylko.
No teraz cię brak granatów zabił.
O, teraz na galę chyba trzeba, co?
Idźcie, idźcie, ja tu za... Nie strzelaj, nie strzelaj, nie strzelaj, nie strzelaj. Tak?
No i co, nie weźmiesz teraz. Zabierz.
<laughs> Wziąłem.
Kurwa, no zobacz mojego pecha.
Smokuję bramę.
Kurwa, co jest?
<laughs> Jeszcze jedno okno. Pierdol mu, Mateusz. Dobrze, dobrze, dobrze.
Nie wskoczę, kurwa.
Co ty robisz?
No tańczy z nimi.
Ała.
Małysz.
A WP środek, Pewor, błagam! Prawo, do prawej! A nie, do lewej.
Ruki bolo.
Tomuś, jakim chujem jesteś szybszy ode mnie, jak mamy to samo?
A masz, ile masz osi? Kurwa, nie z prawego, frajerze.
W dup koza!